Naukowcy sfilmowali zakażone koronawirusem komórki. Zaskakujące ujęcia. Japońscy naukowcy sfilmowali zmiany w komórkach zakażonych koronawirusem. Japońscy naukowcy we współpracy z telewizją NHK zarejestrowali mikroskopowy obraz komórek zakażonych koronawirusem. Po 4 godzinach od wprowadzenia patogenu komórki zaczynają zmieniać kształt, a później rozpadają się na kawałki, podała we wtorek NHK. Według uczestniczącej w eksperymencie badaczki z Uniwersytetu w Osace, Emi Nakayamy, jej zespołowi udało się zaobserwować zmiany w zakażonych komórkach ze szczegółami, które nie były wcześniej znane. Te obrazy mogą być pomocne w pracach nad lekami dla pacjentów z COVID-19. Badacze będą mogli sprawdzać skuteczność leków, obserwując zmiany zachodzące w zainfekowanych komórkach, oceniła. Uczeni zarejestrowali obraz przy użyciu mikroskopu optycznego i kamery pracującej w ultrawysokiej rozdzielczości 8K. W eksperymencie wykorzystano wyhodowane w laboratorium komórki zwierzęce. Po powiększeniu obrazu we wnętrzu zakażonych komórek zaobserwowano białe ziarniste struktury. Według badaczy mogą one być związane z procesem infekcji lub replikacji wirusów wewnątrz komórek, podała NHK.